Andrzej Baruła, dzień dobry. Zapraszam na główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Posiedzenie Rady Gabinetowej. Ćwiczenia proobronne Huzar. Kolejne ogniska ASF w regionie. Dziś odbyła się Rada Gabinetowa, po raz pierwszy zwołana przez prezydenta Karola Nawrockiego. Główne tematy omawiane z rządem to stan finansów publicznych, inwestycje, w tym budowa CPK i elektrowni jądrowych oraz ochrona polskiego rolnictwa. O szczegółach Michał Hetman.
Posiedzenie Rady Gabinetowej trwało blisko 3 godziny. Podczas tegoż posiedzenia członkowie rządu mówili prezydentowi, jak wygląda sytuacja finansów publicznych, bo właśnie tej wiedzy domagał się prezydent i z informacji płynących z pałacu wynika, że Ministerstwo Finansów powinno pewne tematy doprecyzować tak, aby duży pałac miał pełną wiedzę w tym zakresie. Sporo uszczypliwości było na linii prezydent-premier, jeśli chodzi o realizację Centralnego Portu Komunikacyjnego. Tutaj również nie ma pełnego konsensusu. Dość powiedzieć, że Pałac Prezydencki forsuje powrót do takich idei jak szereg linii kolejowych prowadzących do tegoż portu, wobec których przecież protestowali chociażby mieszkańcy powiatu krasnostawskiego. Jest pełen konsensus, jeśli chodzi o umowę stowarzyszeniową Unii Europejskiej z krajami Ameryki Południowej. Zarówno prezydent, jak i premier mówią nie dla Mercosur i teraz obydwaj panowie mają szukać sojuszników na arenie całej wspólnoty, tak aby odrzucić tę niekorzystną dla polskich rolników umowę. Rada Gabinetowa to twór, który nie ma możliwości podejmowania wiążących decyzji. Jest to jedynie organ, który ma informować prezydenta o bieżącej polityce rządu. Do tej pory takie rady gabinetowe były zwoływane 22 razy. Najczęściej z tego przywileju korzystał prezydent Aleksander Kwaśniewski, ale prezydent Karol Nawrocki już zapowiada, że będzie sięgał po ten oręż cyklicznie.
Tour de Konstytucja to ogólnopolska akcja edukacyjno-społeczna mająca na celu promowanie wiedzy o Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz wartości demokratycznych. Jest apolityczna i proobywatelska. Dziś Tour dotarł do Zamościa. Na Rynku Wielkim jest nasz reporter Tomasz Maciuszczak.
Tegoroczna trasa Tour de Konstytucja dobiega końca. Jedno z ostatnich spotkań ma miejsce na Rynku Wielkim w Zamościu. Ze mną jest mecenas Kinga Dagmara Siadlak, wiceprezes Fundacji Aktywna Demokracja. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Do kogo adresowane są te spotkania i jakie jest hasło towarzyszące tegorocznej edycji?
To może zacznę od hasła. Tegoroczna edycja jeździ pod hasłem Jestem za godnością. No i jest skierowana ogólnie do obywateli, do osób przebywających na terenie Rzeczypospolitej. I tak na dobrą sprawę my nie dzielimy w żaden sposób społeczeństwa na to, za jakimi poglądami się ono opowiada, dlatego że godność przynależy się każdemu człowiekowi. W związku z czym do młodszych i tych średnich, i tych starszych staramy się dotrzeć. W tym roku bardzo duże zainteresowanie Tour de Konstytucja zauważamy na przystankach Lata z Radiem i Telewizją Polską, ponieważ tam faktycznie przekrój osób zainteresowanych konstytucją jest ogromny. Natomiast jeżeli chodzi o te przystanki, które są organizowane w ramach dotychczasowej formuły, to oczywiście też jesteśmy zadowoleni, jeżeli chodzi o przebieg tegorocznej trasy. Mamy na względzie również to, że społeczeństwo obywatelskie przeżywa pewien kryzys, natomiast służymy tutaj wsparciem i to są ważne tematy, które poruszamy właśnie w tej edycji.
Właśnie jesteście już na finiszu tej trasy, zarówno duże miasta, jak i mniejsze miejscowości. Czy można tak ocenić, gdzie to zainteresowanie było większe, czy te spotkania właśnie od wielkości i od charakteru miejsc, w których byliście, czymś się różniły?
Jednak te mniejsze miejscowości są naszym takim punktem docelowym, dlatego że w dużych miejscowościach ludzie jednak mają dużo większy dostęp do tego typu imprez, natomiast te małe miejscowości są zawsze potraktowane po macoszemu. My tam staramy się dotrzeć i tam najlepiej nam się przeprowadza przystanki.
Tour de Konstytucja dziś w Zamościu i dosłownie jeszcze kilka spotkań na tej trasie. Jednym z miejsc, gdzie ta akcja edukacyjno-społeczna jeszcze zagości, będzie Parczew jutro o godzinie 17 na Placu Wolności.
Kolejny nowy punkt paszportowy w województwie lubelskim. Od dziś wniosek o dokument pozwalający podróżować po całym świecie można składać także w Hrubieszowie.
Dotychczas mieszkańcy Hrubieszowa musieli jeździć po paszporty do Chełma, Zamościa lub Krasnegostawu.
Uzyskanie paszportu przez mieszkańca Hrubieszowa, czy tutaj regionu naszego gmin powiatu hrubieszowskiego, jednak wiązało się z wycieczką.
Nowy punkt paszportowy działa w siedzibie Urzędu Miasta.
Bardzo nam zależy na tym, aby zwiększyć dostępność do usług publicznych, do tej konkretnej usługi tym bardziej. W tym roku wydaliśmy 50 tysięcy paszportów, co oznacza, że zapotrzebowanie na ten dokument jest. Bardzo nam zależy na tym, żeby Naszym obywatelom życie ułatwiać.
To piąty punkt paszportowy w województwie lubelskim otwarty w tej kadencji rządu.
Jesteśmy za zrównoważonym rozwojem naszego kraju, jesteśmy za wzmocnieniem Polski Wschodniej, stąd też dużo inicjatyw, ale również dużo środków finansowych na rzecz Polski Wschodniej właśnie ten rząd przekazuje. Ale również jesteśmy za tym, by ułatwiać życie wszystkim mieszkańcom.
Jeden z ostatnich otwarto w Biłgoraju.
W Biłgoraju podobnie z panem dyrektorem Salą organizowaliśmy punkt paszportowy i powiem szczerze, że cieszy się on ogromną popularnością, być może dlatego, że też był otwarty w okresie wakacyjnym, więc to też dodatkowo napędziło zainteresowanie tym punktem.
Od dziś w województwie lubelskim paszporty można wyrabiać w 11 miastach.
Paszport uzyskiwany na miejscu, w bliskiej odległości, przy ogromnym zmniejszeniu czasu procedur na ten paszport, bo podkreślę, że w ciągu szybkiego czasu w naszej działalności zmniejszyliśmy czas procedury uzyskania paszportu średnio o 50%. Więc to jest nasz kolejny krok.
W tym roku Lubelski Urząd Wojewódzki wydał 50 tysięcy paszportów.
Teraz o dziewiątych ćwiczeniach Huzar 2025 żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej przy wsparciu organizacji proobronnych ćwiczą wykorzystanie koni w terenie. Wspólne manewry poprzedzają święto kawalerii polskiej ustanowione na pamiątkę zwycięskiej bitwy z bolszewikami pod Komarowem. Relacja Emila Paliwody.
Tegoroczne ćwiczenie skupia się na przeciwdziałaniu dywersji.
Staramy się jak najbardziej zbliżyć do prawdopodobnych, możliwych działań, które zostałyby podjęte w okresie poprzedzającym ewentualny wybuch działań wojennych. Poruszają się tutaj grupy dywersyjne, które próbują zakłócić możliwości logistyczne, komunikacyjne, a naszym priorytetowym zadaniem jako Wojsk Obrony Terytorialnej jest zabezpieczenie tej infrastruktury krytycznej.
Ma dostarczyć wniosków na temat zasadności tworzenia komponentów końskich, zwłaszcza w brygadach obrony terytorialnej.
Zasadność użycia koni w Wojsku Polskim jest, szczególnie w Wojskach Obrony Terytorialnej. Wielokrotnie to udowadnialiśmy. Wielokrotnie realizowaliśmy przedsięwzięcia związane z reagowaniem kryzysowym w praktyce i to nie było szkolenie.
Żołnierze Nadbużańskiej Brygady Obrony Terytorialnej na co dzień wykorzystują konie w służbie.
Zaczęło się od patroli na granicy Rzeczypospolitej w ramach wsparcia Straży Granicznej. Tutaj te ćwiczenie ma nam pomóc budować kolejne zdolności związane z realizowaniem Szkolenia konnego i przygotowania żołnierzy do realizacji wszystkich przedsięwzięć, w tym szkolenia bojowego naturalnie.
Jednak żołnierze dosiadają przede wszystkim koni własnych lub użyczonych. Kluczowe w tej służbie jest zbudowanie wzajemnego zaufania.
Gdyby nie to zaufanie, to te konie nie chciałyby z nami współpracować. Jeżeli koń nam ufa, to jest w stanie pójść za człowiekiem tak naprawdę wszędzie. W jaki sposób budujemy to zaufanie? Przede wszystkim codzienną pracą. To nie jest tak, że my podejdziemy do tego konia, zrobimy magiczny pstryk i ten koń nam zaufa. To są naprawdę godziny spędzone z tymi końmi.
Konie są jednak przygotowane do służby.
Konie są jak najbardziej ostrzelane, dlatego że one biorą udział w rekonstrukcjach historycznych, dlatego one nie boją się huku i dla nich się żadna krzywda nie dzieje. One są do tego przygotowywane przez właśnie stowarzyszenie kawaleryjskie, takie jak stowarzyszenie pana Tomasza Dudka.
Ważne jest także odpowiednie przygotowanie jeźdźców.
Jeżdżąc konno musimy mieć to wyposażenie bardzo dobrane, dopasowane do naszego ciała, żeby nic nam nie latało, nic nie sprawiało nam dyskomfortu, bo jednak na koniu jest tempo, podskakujemy.
W ćwiczeniu Huzar 25 żołnierze obrony terytorialnej wspierają organizacje proobronne. Data tych działań co roku nawiązuje do rocznicy bitwy pod Komarowem.
Jak to się ma do historii? Wtedy i dzisiaj koń miał cztery kopyta, ogon, głowę i mógł przemaszerować taki, a nie inny odcinek i to się tutaj nie zmieniło. Trzeba pamiętać, że koń jest tylko tym narzędziem do przemieszczania się.
Obchody, w które wpisuje się rekonstrukcja bitwy, zaplanowano na weekend.
Następuje Wigilia przed rocznicą, czyli sobota. No wtedy składamy hołd tym, którzy polegli, z koncertem, z pokazem świetlnym przy pomniku, który tutaj widzimy. A następnie niedziela, centralne obchody Święta Kawalerii Polskiej.
Historyczna bitwa z bolszewikami zostanie przypomniana w Wolicy Śniatyckiej w niedzielę.
Siódme i ósme ognisko ASF w województwie lubelskim to pierwsze dotyczy stada ponad 460 świń w Tarnoszynie w gminie Ulhówek, drugie niewielkiej hodowli w Dołhobyczowie. Służby sanitarne podjęły już niezbędne działania, by wirus się nie rozprzestrzeniał. Marcin Otto.
To największe ognisko ASF w tym roku w województwie lubelskim. W gminie Ulhówek w powiecie tomaszowskim wirus dotknął stado liczące ponad 460 świń. Objawy były typowe, podwyższona temperatura, doszło też do upadku zwierzęcia. Inspekcja weterynaryjna musiała podjąć radykalne kroki.
Które polegają na wybiciu całego stada zwierząt, przekazaniu materiału do utylizacji, wszczęciu dochodzenia epidemiologicznego, które ma na celu wykazanie przyczyn tej choroby i nałożeniu określonych sankcji na obszary zapowietrzone i zagrożone, które mają na celu uniemożliwienie dalszego rozprzestrzeniania się tej choroby.
Wójt gminy Ulhówek w związku z wystąpieniem wirusa podjął decyzję, którą popiera część rolników, że w tym roku gminnych dożynek, które miały się odbyć w niedzielę, nie będzie.
W takim wydarzeniu by uczestniczyło wiele ludzi i mogłoby to narazić na rozwleczenie tego ogniska. A tak tutaj w porozumieniu jesteśmy w kontakcie z powiatowym lekarzem weterynarii i tutaj inspekcja dąży do jak najszybszego wygaszenia tego ogniska.
Decyzja wydaje się słuszna, tym bardziej, że w sąsiednim powiecie wczoraj wykryto kolejne ósme w województwie lubelskim ognisko wirusa afrykańskiego pomoru świń.
Ono zostało wyznaczone w powiecie hrubieszowskim i w miejscowości Dołhobyczów. Dotyczy niewielkiego stada, w którym było utrzymywane 4 sztuki świń.
Oprócz tych ognisk do tej pory wirusa ASF w województwie lubelskim stwierdzono w gminach Czemierniki, Tarnogród oraz Janów Podlaski. Jego głównym nosicielem są dziki.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Spójrzmy, co jeszcze w programie. Marsjański łazik lubelskich studentów. Bieg pamięci dzieci Zamojszczyzny. Uczniowie odliczają dni do końca wakacji, a rodzice liczą pieniądze. Końcówka sierpnia to czas niezbędnych zakupów do szkoły. Jest drożej niż rok temu, ale każdy niezależnie od dochodu może skorzystać z rządowego dofinansowania w wysokości 300 zł na zakup wyprawki szkolnej.
Zeszyty, piórniki, plecaki to obecnie najgorętsze towary na sklepowych półkach, ale niektórzy zakup szkolnej wyprawki mają już za sobą.
Wydaje się, że wszystko, ale zobaczymy, czy nas nie zaskoczy szkoła.
Inni szukają pomysłów, by na szkolnych zakupach oszczędzić.
Szukamy promocji w supermarketach, ewentualnie na stronach internetowych, także w ten sposób, żeby ograniczyć jakoś koszty.
Ogólnie wyprawka w porównaniu do ubiegłego roku droższa?
Jest dużo droższa, myślę, że około 30% drożej.
Zainteresowanie przyborami szkolnymi widać w marketach i sklepach papierniczych, choć sprzedawcy przyznają, że rodzice zazwyczaj liczniej pojawiają się tu po 1 września.
Mają już taką wiedzę, co naprawdę jest potrzebne do szkoły.
Ale już teraz szkolny asortyment cieszy się większą popularnością.
Zeszyty, bloki dobrej jakości, długopisy, takie podstawowe rzeczy typu farbki, kredki.
Według danych CBOS w ubiegłym roku rodzice na szkolne wyprawki wydali średnio o 92 zł więcej niż rok wcześniej. Teraz także ceny na sklepowych półkach są wyższe.
Od 5 do 10% mniej więcej. W zależności od artykułu, bo niektóre rzeczy w ogóle nie podrożały.
A co najbardziej?
Papier.
Mhm. Papier i artykuły typu koszulki, czyli wszystko, co jest wykonane z folii.
Według badania wykonanego na zlecenie jednej z sieci księgarni w tym roku blisko połowa rodziców chce wydać na wyprawkę szkolną dla jednego dziecka nie więcej niż 500 zł. 13% z nich chce zmieścić się w kwocie 300 zł. Właśnie tyle wynosi rządowe wsparcie w ramach programu Dobry Start, które przysługuje każdemu bez względu na wysokość dochodu.
Dla każdego ucznia do 20 roku życia, a w przypadku uczniów, którzy mają odpowiednie orzeczenie o niepełnosprawności, dłużej, bo do 24 roku życia.
Wnioski można składać drogą elektroniczną.
Warto to zrobić jeszcze w sierpniu, bo jeżeli wniosek wpłynie do ZUS w sierpniu, to wypłata świadczenia 300+ będzie gwarantowana do końca września. Ostateczny termin, żeby złożyć taki wniosek, to jest 30 listopada, ale myślę, że najlepiej jednak załatwić to teraz, kiedy faktycznie realizujemy zakupy szkolne.
Do tej pory w ramach tych świadczeń do mieszkańców województwa lubelskiego wpłynęło już około 47 milionów złotych.
Ma prawie 90 kg i przypomina niewielką koparkę. To Orion 5, marsjański łazik skonstruowany przez studentów Politechniki Lubelskiej. Już w piątek weźmie udział w międzynarodowych zawodach łazików marsjańskich, które odbędą się w Krakowie.
Tak porusza się Orion 5, łazik marsjański skonstruowany w całości przez studentów Politechniki Lubelskiej. W większości zbudowany jest z części wydrukowanych w drukarce 3D. Zespół pracował nad nim dniami i nocami, a najtrudniejsze okazało się napisanie odpowiedniego oprogramowania.
Prace były ciekawe i momentami trudne. Było bardzo dużo projektowania w systemach komputerowych, bardzo długie noce pisania oprogramowania.
Co zatem potrafi Orion 5? To m.in. chwytanie skał i innych elementów. Nad wszystkim pieczę musi sprawować operator.
Potrafi poruszać się po trudnym terenie. Mamy podwozie, które się adaptuje do nierówności. To jest tak zwane uproszczone podwozie typu rocker buggy. Uproszczone podwozie takich łazików, które w tej chwili są na Marsie, czyli Curiosity i Perseverance.
Orion 5 całkiem nieźle radzi sobie na Ziemi, ale czy dałby radę poruszać się na Marsie?
Pod względem terenowym myślę, że tak, ale jeżeli chodzi o Marsa, to wchodzą też inne czynniki, takie jak temperatura i ciśnienie, przy którym na przykład wydruk 3D, czy zwykłe profile aluminiowe, czy przykładowo nasze opony, które zastosowaliśmy, mogą sprawować się trochę gorzej.
Na razie łazik skonstruowany przez studentów Politechniki Lubelskiej będzie się sprawdzał nie w kosmosie, a w międzynarodowych zawodach łazików marsjańskich, które w weekend odbędą się w Krakowie. Tam czeka na niego prawdziwy poligon doświadczalny.
Będzie zadanie zbierania próbek, naprawy panelu, takiego panelu, który symuluje właśnie panel od satelity albo od jakiejś bazy marsjańskiej.
Wyszukiwanie obiektów, nawigację autonomiczną oraz sporo takich zadań pobocznych.
W Krakowie zmierzy się ze sobą 25 drużyn z całego świata. Żeby się tam znaleźć, trzeba było przejść przez kwalifikacje, w których wzięło udział 120 zespołów. Dla studentów Politechniki Lubelskiej udział w finale jest już dużym sukcesem, szczególnie że drużyna wraca do zawodów po 9-letniej przerwie. Prace nad łazikiem trwały 2 lata.
Najbardziej utytułowany klub kobiecej piłki ręcznej w kraju będzie wspierany przez kopalnię Bogdanka. Dzisiaj została podpisana umowa o współpracy, dzięki której lubelski MKS zyskał partnera generalnego. Będzie wspierał nie tylko pierwszy zespół, ale też młodzież skupioną w klubowej akademii.
Lubelski Węgiel Bogdanka od dzisiaj będzie grał razem z lubelskimi piłkarkami ręcznymi. Dla klubu ta współpraca oznacza środki sponsorskie, a dla kopalni realizację strategii sponsoringowej. Bogdanka od lat wspiera kluby i wydarzenia sportowe.
Zawsze w strategii ESG podkreślamy, że czerpiemy z zasobów naturalnych tego regionu i tym chcemy się z regionem dzielić w formie właśnie takich inicjatyw sponsoringu sportowego czy kulturalnego. Bardzo się cieszymy, tak powtórzę, że witamy kolejną mistrzowską drużynę w rodzinie Bogdanki.
Umowa obejmuje wsparcie finansowe nie tylko pierwszego zespołu, ale też drużyn młodzieżowych.
To bardzo istotne, że patrzymy wieloaspektowo i kompleksowo na klub, bo to zarówno pierwszy zespół, jak i drugi zespół występujący w pierwszej lidze, ale też grupy młodzieżowe. Także dzięki tym środkom będziemy w stanie jako już zarząd klubu wesprzeć całą piramidę szkoleniową.
Mamy duże zaplecze dziewczynek, juniorek młodszych, juniorek, które już zaczynają powoli zasilać pierwszą drużynę. Pierwsze jaskółki już są, dwie młode dziewczyny grały już w pierwszej drużynie.
Lubelski MKS od 1993 roku zdobył 22 tytuły Mistrzyń Polski oraz Puchar Europy i Challenge Cup. W ubiegłym sezonie MKS zdobył wicemistrzostwo kraju, a w nadchodzącym celem jest złoty medal i gra w fazie grupowej Ligi Europejskiej. Już w najbliższy weekend MKS zagra z Zagłębiem Lubin o pierwsze trofeum w tym sezonie, czyli Superpuchar Polski.
A w Zamościu trwa czteroetapowy bieg pokoju pamięci Dzieci Zamojszczyzny. To 36. edycja tego wydarzenia, które łączy sportową rywalizację z upamiętnieniem tragicznych losów mieszkańców Zamojszczyzny podczas II wojny światowej.
Na trasę wyruszyło wielu zawodników z całej Polski. Przez 4 dni pokonują 100 kilometrów, biegnąc przez malownicze tereny Roztocza. Ale tu nie chodzi tylko o aktywność fizyczną.
Przyjechałem z Opola, żeby upamiętnić tutaj ofiary i dzieci, które zostały wywiezione w czasie wywózek z dzieci Zamojszczyzny. Na sportowo 4 dni mamy na to, żeby to zwiedzić miejsca, z których zostały największe ilości tych dzieci wywiezione.
No i złożyć tam hołd tym wszystkim, którzy nie wrócili.
Pierwszy etap liczący ponad 31 km prowadził z Zamościa do Zwierzyńca. W kolejnych dniach biegacze dotrą do Krasnobrodu i Skierbieszowa, a całość zakończy półmaraton z Nielisza do Zamościa.
Jak przyjechałam tu pierwszy raz, to pomyślałam sobie, przecież to jest niemożliwe, że można przebiec 100 kilometrów i poświęcić praktycznie cały tydzień swojego życia. Ale tak się zakochałam w tym biegu, że ja nie wiem, co takiego jest, bo zawsze teraz jak mówię kolegom, czy komuś opisuję bieg i ideę tego biegu, to się zastanawiam, co w tym takiego jest, że po prostu chcemy tu wracać, mimo że jest ciężko, że jest, mówię, krew, pot i wszystko, co można powiedzieć, że biegacze po prostu mają wkomponowane w to, co robią, no ale po prostu w tym biegu jest coś wyjątkowego.
Takie inicjatywy mają nie tylko wymiar sportowy i edukacyjny, mają też wymiar sentymentalny dla żyjących wciąż dzieci Zamojszczyzny.
Ja jestem najmłodsze dziecko Zamojszczyzny. W związku z tym dla mnie jest bardzo ważne, że władze miasta, władze starostwa, organizatorzy, no i przede wszystkim uczestnicy pamiętają o tych tragicznych losach dzieci Zamojszczyzny w czasie II wojny światowej. Dziś się toczy wojna na wschodzie Ukrainy, w Palestynie i my współczujemy tym dzieciom, bo nikt nie wie, jaką tragedię dzieci przeżywają.
Ten bieg w Zamościu stał się już tradycją. Przez wiele lat uchodził jako jeden z najdłuższych poświęconych pamięci w Polsce.
Biegów w Polsce jest bardzo dużo, zrobiła się <laughs> bardzo duża konkurencja. Może nie jest rozkładany właśnie na etapy, tylko są też biegi 100-kilometrowe, jednodniowe. No może ten bieg, nie wiem, niektórzy zawodnicy mówią, że jest właśnie w związku z tym, że jest rozłożony na cztery etapy, to jest bardziej uciążliwy niż ten jednorazowy. No ale my jak gdyby tkwimy w tej swojej historii tego biegu i kontynuujemy na takich zasadach, jak była wcześniej określona.
Bieg jest już wieloletnią tradycją tutaj w Zamościu. On upamiętnia te trudne czasy, gdzie wywiezione zostały dzieci z Zamościa i z okolic. Wiele osób przyjeżdża z całej Polski, aby wziąć udział w tym biegu.
Czteroetapowy bieg pokoju pamięci dzieci Zamojszczyzny odbywa się w Zamościu od 1989 roku.
To jeszcze zaproszenie na gościa Panoramy o 21:15. Rozmowa z profesorem Wojciechem Janickim z UMCS. Tematem dzisiejsze posiedzenie Rady Gabinetowej. Wieczorny serwis o 21:30. Zapraszam. Do zobaczenia.